Witam serdecznie. Dzisiaj rozładunek w Hamburgu. Spóźniona oczywiście, no niestety tak się stało, jak się stało. Przedwczoraj siedem i pół godziny spędziłam na porcie, na pobraniu kontenera, ponieważ co w tamtym tygodniu taka śnieżyca przeszła przez Niemcy, no to wszystko niestety opóźnione jest. Zobaczymy w ogóle, czy to rozładują. Miałam być na dziesiątą, bo awizacja na dziesiątą jest, ale ten, ja będę gdzieś tak w pół do dwunastej. Mam nadzieję, że rozładują. Ale raczej tak. A temperatura to jest tak, plus jeden, plus dwa. No i jak na razie tylko pada deszcz, śniegu brak. Że po rozładunku zdanie kontenera na porcie C T B, później o, pobranie jest na Eurogate. Może zobaczymy, jak dzisiaj pójdzie na portach. Bo wiecie, to wszystko zależy już od portu później, jak to zdanie i pobranie będzie wyglądać. Czy to będzie dobrze, czy się odczeka. A pracę dzisiaj zaczęłam o piątej piętnaście. Zdanie kontenera i będzie wesoło, pełno samochodów jest. Tu na komputerku trzeba się odbić. Kontener zdany na terminalu C T B. Teraz pobranie na Eurogate. Ale korek jest. No tak myślę, że może do osiemnastej wyjadę. Ale z-, zobaczymy, co to się urodzi dzisiaj. W przyszłym tygodniu trzeba Scanię umyć, bo jest cała brudna. I nowy kabel elektryczny, bo się zepsuł. Tu jest nowy kabel elektryczny, bo światła świeciły na przekątno.
No i na wiosnę trzeba wypolerować zbiorniki. Były wypolerowane i zaszły przez tą zimę. I wyglądają masakrycznie. Chciałam się z Wami serdecznie pożegnać. Już jestem w domku. I co? Miłego weekendu. Będę się starać więcej filmików Wam wrzucać, jak będzie się coś dziać z tarasy. I do następnego filmiku. Trzymajcie się ciepło, hej.